Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie o tak zwanej miksturze oczyszczającej. Mikstura naprawdę dobrze robi, ale pierwsze efekty są odczuwalne dopiero po 10-14 dniach. Najlepsze jest to, że miksturę możemy zrobić z tego, co mamy w domu, a nawet jeśli nie, to oliwę z oliwek lub olej z pestek winogron można kupić dość tanio. Ja używam oleju z pestek winogron, za który płacę około 12 zł za pół litra. Jedynym specjalnym wydatkiem jest sok z aloesu, koszt około 10 zł. Składniki: cytryna, olej z pestek winogron lub oliwa z oliwek i alocit. Alocit jest to pół na pół sok z aloesu i przygotowana ostudzona woda. Zlewamy, mieszamy, zakręcamy i tak przygotowany alocit chowamy do lodówki. Miksturę przygotowuje się także w równych proporcjach, u mnie jest to łyżka stołowa.
Odmierzamy każdy ze składników, przykrywamy czymś kubek i odstawiamy. Można też wypić od razu lub przygotować wieczorem i wypić z rana. Zaleca się pić właśnie z rana, na czczo, na około pół godziny, godzinę przed śniadaniem. Dla kogo? Jeśli czujesz się zdrowo i rześko i odżywiasz się jak mistrz świata, to raczej tego nie potrzebujesz. Ewentualnie możesz sobie czasem takiego szota walnąć dla zdrowia. Jeśli jednak coś cię trapi, to jest to świetny dodatek przy dietach oczyszczających, coś jakby osłonka. Założenie jest takie: cytryna alkalizuje, oliwa lub olej dostarcza zdrowych tłuszczy, no i jeszcze sok z aloesu, bardzo zdrowy.
Przeczytajcie też koniecznie 3 krótkie rady w opisie filmiku, które naprawdę dobrze, żebyście wiedzieli. Cześć i oczywiście do następnego.